Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj na trasie parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej Kierunek przyszłość Wałbrzych. Wałbrzycha nie mogło zabraknąć na tej trasie. Jesteśmy na Starej Kopalni, miejscu wyjątkowym dla każdego wałbrzyszanina. Razem z panem prezydentem Romanem Szełemejem są z nami pan marszałek Grzegorz Schetyna, jest pani senator Alicja Chybicka, jest pani poseł Monika Wielichowska, trochę jako również gospodarz tego miasta pani poseł Izabela Katarzyna Mrzygłocka. Jest z nami również pan poseł Paweł Kowal i pan poseł Tomasz Nowak. Szanowni Państwo, zapraszamy. Panie marszałku.
Szanowni Państwo, cieszymy się, że możemy w Wałbrzychu rozpocząć tę trasę po Dolnym Śląsku. Jesteśmy w wielu miejscach, powie o tym posłanka Wielichowska na koniec. Czas popandemiczny pokazuje, musi pokazać aktywność, pokazuje aktywność także polityczną Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Dla nas jest ważne, że rozpoczynamy od Wałbrzycha, bo sprawa jest ważna. Ważna jest kwestia sprawiedliwej transformacji pieniędzy europejskich, wielkich możliwości, które przynosi budżet europejski następnych lat, wielkich możliwości, które muszą być sensownie dobrze wykorzystane. Cieszymy się, że możemy dzisiaj o tym rozmawiać z prezydentem Romanem Szełemejem, który jak nikt inny z samorządowców dolnośląskich jest zaangażowany w sprawy tego funduszu i możliwości pozyskania i wydatkowania go tutaj na miejscu przez samorządowców. My ze strony Platformy Obywatelskiej jest z nami poseł Tomasz Nowak z Konina, który jest w zespole transformacji energetycznej, który powołaliśmy w Koalicji Obywatelskiej. Rozmawiamy o tym, w jaki sposób stworzyć i pomóc temu sensownemu lobby, który musi w Brukseli dobrze pozyskiwać te pieniądze, a tutaj na miejscu zagwarantować ich sensowne, dobre wydawanie. To, co zdarzyło się w Wałbrzychu, co jest symbolem, czyli transformacja, zamykanie, koniec eksploatacji kopalń, jest symbolem lat 90. i tego wszystkiego, co zdarzyło się później. My dzisiaj mamy takie poczucie, że musimy tę transformację, która wtedy się rozpoczęła i która przebiegała w bardzo trudny sposób, bo wtedy przecież nie stać nas było na to, żeby zrobić to w taki sposób, jak można to robić teraz. Ale chcemy, wyciągamy wnioski, chcemy dzisiaj, chcemy pomóc, chcemy zainwestować te pieniądze w najsensowniejszy z możliwych sposobów. Chcemy, żeby to samorządowcy mieli wpływ na to, jak te pieniądze, te europejskie pieniądze będą na sprawiedliwą transformację wydawane. Wałbrzych jest i musi być beneficjentem tego procesu, tego projektu, tych pieniędzy. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji to jest ta pomocna dłoń ze strony Unii Europejskiej dla tych regionów, które albo przeszły już ten proces odejścia od węgla, albo dopiero są w jego trakcie. W Wałbrzychu węgiel nie wydobywany jest już, czy nie jest wydobywany od połowy lat 90., ale skutki 500-letniej eksploatacji Dolnośląskiego Zagłębia Węglowego w Nowej Rudzie, w Jedlinie, w Wałbrzychu, w Kamiennej Górze, w Boguszowie-Gorcach widać do dzisiaj. Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, którego zabrakło w latach 90., właśnie jest po to, żeby wyrównać pewną historyczną niesprawiedliwość. Tak to jest odczuwane przez mieszkańców byłego województwa wałbrzyskiego, subregionu wałbrzyskiego z Kamienną Górą. Przygotowaliśmy program, środowiska samorządowe, środowiska pozarządowe, organizacje ekologiczne, wielu ekspertów, środowiska naukowe uczelni wrocławskich. Przygotowaliśmy społeczny plan sprawiedliwej transformacji, który właśnie uwzględnia te wszystkie oczekiwania po konsultacjach społecznych, z jakimi stykamy się i spotykamy się właśnie wśród mieszkańców tego ponad 600-tysięcznego, jeśli chodzi o liczbę mieszkańców, obszaru. Chcemy, aby Urząd Marszałkowski, aby Sejmik w sposób całkowicie przejrzysty, całkowicie zgodny z zasadami partycypacji społecznej wziął pod uwagę zapisy tego społecznego planu i żeby te środki w wysokości ponad 2,5 miliarda złotych przeznaczone przez Komisję Europejską były wydawane w sposób mądry, przejrzysty, zgodny z oczekiwaniami społecznymi. Tego właśnie oczekujemy, temu służyła nadzwyczajna sesja Sejmiku 1 lipca i tam o tym mówi uchwała podjęta przez Sejmik. Będziemy starali się, aby jak najwięcej z tych założeń Społecznego Planu Sprawiedliwej Transformacji zostało zrealizowane w sposób odpowiadający oczekiwaniom Nowej Rudy, Kłodzka, Ząbkowic, mieszkańców Nowej Rudy, Kłodzka, Ząbkowic, Dzierżoniowa, Świdnicy, Wałbrzycha, Boguszowa, Gorc, Jedliny, Kamiennej Góry i wielu innych mniejszych jeszcze gmin, które na tym terenie się znajdują. Ten społeczny plan sprawiedliwej transformacji jest szansą na prawdziwą, sprawiedliwą transformację energetyczną, odejścia od węgla do 2030 roku.
Przez wiele lat rząd PiSu łudził Górników, łudził całą Polskę, że węgiel ponad wszystko, że węgiel będzie trwał i przez lata od 2015 do 2020 tak naprawdę ten czas stracili, zamiast mówić o transformacji, zamiast mówić o programach kompensacyjnych dla regionów, które będą przechodzić proces transformacji, cały czas właśnie trwali w tym kłamstwie, które niestety skutkuje tym, że w tej chwili jedynym takim programem, który będzie skierowany do terenów pogórniczych, jest program Unii Europejskiej. A to nie powinna być jedna, jedyna noga. Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, którego ojcem założycielem jest profesor Jerzy Buzek, powinien współgrać z programem rządowym kompensacyjnym właśnie dla regionów pogórniczych. Kiedy pytam się ministra rozwoju, czy pytam się premiera o program kompensacyjny ze strony rządu, to słyszę tylko w interpelacjach czy w odpowiedziach, no ale jest przecież program unijny. No jest i chwała Bogu, że jest ten program unijny, bo niestety rząd wywiesił jak na razie białą flagę. Te programy, które w tej chwili są uzgadniane ze stroną społeczną, często są oparte na fikcyjnych założeniach, które jak na przykład koniec produkcji energii elektrycznej z węgla w 2049 roku jest chcieństwem bardzo często. Jesteśmy w Wałbrzychu. W Wałbrzychu, który w 2018 roku, kiedy rząd spał i kiedy rząd myślał o węglowej potędze, prezydent Roman Szełemej, ale także na przykład moja Wielkopolska marszałek Marek Woźniak i w naturalny sposób Śląsk zaczęli się rozglądać, no jeśli nie państwo, jeśli nie nasz rząd, to może coś jest w Unii Europejskiej. Rzeczywiście dostrzegli coś, czego nie dostrzegły wszystkie regiony. Dostrzegli platformę dla terenów pogórniczych i dostrzegli fundusz, który może być przepustką transformacyjną dla tych regionów, aby ta transformacja była sprawiedliwa. Sprawiedliwość i społeczna, sprawiedliwość gospodarcza, sprawiedliwość jest tutaj słowem kluczowym. I jak mi informuje kolega prezydenta Romana Szełemeja, Maciej Sytek, który jest pełnomocnikiem marszałka województwa wielkopolskiego, tak naprawdę to tych dwóch muszkieterów walczyło o to, ażeby te pieniądze były jak największe przy pomocy Jerzego Buzka, trzeciego muszkietera. I rzeczywiście były plany, że ta transformacja sprawiedliwa mogłaby sięgnąć jeszcze większych pieniędzy, ale sięgnęła finalnie 17,5 miliarda euro na kilkadziesiąt stref, że tak powiem, górniczych w całej Europie i na 100% sięgnęła Wałbrzycha, sięgnęła Śląska i sięgnęła Wielkopolski Wschodniej. To będą olbrzymie pieniądze, ale one, uważam cały czas, powinny mieć drugą nogę. Powinna być pomoc rządu, która będzie łączyła na zasadzie synergii te pieniądze, które będą wpływały z Unii Europejskiej, z działaniami rządu proinwestycyjnymi, proekologicznymi, skierowanym celowo do tych regionów. Nie może być jeszcze raz region pozostawiony tylko na środkach europejskich. I co bardzo ważne, walczymy o to w Brukseli, walczymy o to w rządzie, walczymy jako Platforma Obywatelska, walczymy o rzecz fundamentalną. Nie bierzcie tych pieniędzy i nie dzielcie z poziomu Warszawy. Nie centralizujcie tych pieniędzy. To w Wałbrzychu powstał olbrzymi projekt, grupy robocze były, pracowano społecznie. Ten projekt jest społecznie odpowiedzialny i społecznie skonsultowany i przekazany marszałkowi województwa dolnośląskiego po to, ażeby był zrealizowany, a nie żeby na tacy był przekazany do Warszawy, a Warszawa sobie zrobi po uważaniu jakieś tam zmiany, po czym przyjedzie na przykład poseł Zyska i powie: ja wam przywożę, ja wam przywożę. Nie ma ja wam przywożę z centrali, bo to jest wywalczone tu, oddolnie. I oddolnie powinno być realizowane. Tak więc walczymy o to, ażeby osią regionalną sprawiedliwej transformacji były te pieniądze zarządzane, a nie w całości z Warszawy. Żeby instytucja zarządzająca była tu, w Wałbrzychu, a nie w Warszawie. I jest jeszcze jedna fundamentalna rzecz, o którą walczymy. Szanowni Państwo, nam grozi, że my nie uzyskamy tych w 100% tych pieniędzy. Nam grozi, że dostaniemy połowę tych pieniędzy. A dlaczego? Bo rząd dalej mami, mami ludzi. Bo jeśli rząd z jednej strony, premier Morawiecki na Radzie Europejskiej pojechał i podpisał 55% ograniczenie emisji CO2 w 2030 roku, a zarazem mówi, że nie chcemy uzyskać i nie uzyskamy neutralności klimatycznej w 2050 roku, to będzie skutkowało tym, że w 2026 roku Komisja Europejska powie: no sorry, nie ma 100%, będzie 50%, bo nie zdeklarowaliście się co do neutralności klimatycznej. A skoro rząd zdeklarował, że w 30 roku będzie 55%, to tak naprawdę już zdeklarował, że będzie w 2050 roku. Tylko trzeba być w prawdzie i to powiedzieć ludziom. Niestety premier Morawiecki boi się powiedzieć tego ludziom. Uważam, że odniesiemy sukces. Gratuluję, panie prezydencie, to jest naprawdę dobra robota.
Proszę Państwa, to co jest najistotniejsze, to nasze doświadczenie ze środkami, które przychodzą z Unii Europejskiej, jest następujące. Rząd pożytkuje je po to, żeby nakarmić swoich, żeby powiększyć sitwę, żeby nakarmić spółki Skarbu Państwa, w których pracują rodziny i znajomi królika. A na Dolnym Śląsku, rozmawialiśmy o tym przed chwilą z Romanem Szełemejem, prezydentem Wałbrzycha, jest na to sposób, czyli społeczny program rozwoju, użycia środków przeznaczonych na sprawiedliwą transformację. Jeden tylko prosty apel, niech dzisiaj płynie z Wałbrzycha. To nie są środki dla rządu, to nie są środki dla znajomych królika, to są środki na sprawiedliwość. A słowo sprawiedliwość tutaj w Wałbrzychu brzmi szczególnie mocno, bo tutaj po transformacji, która się kiedyś zaczęła od likwidacji kopalń, ludzie wciąż czekają na koniec tego procesu. I końcem tego procesu mają być właśnie środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. I jak użyć tych środków? Tak, żeby to było z perspektywą na lata, a nie po to, żeby wykarmić teraz znajomych polityków Prawa i Sprawiedliwości. O tym wiedzą działacze samorządowi, politycy samorządowi. Apelujemy. Weźcie pod uwagę to, co przygotowali na Dolnym Śląsku politycy samorządowi z najlepszymi ekspertami. Oni nie mówią za siebie. Oni dobrze znają potrzeby każdego z tutejszych mieszkańców, rozumieją, jak trzeba skończyć transformację, która zaczęła się tutaj ponad 20 lat temu.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w ramach programu Kierunek Przyszłość dla Polski, a przyszłość Polek i Polaków musi być zdrowa. I chciałam z tego miejsca pogratulować prezydentowi Romanowi Szełemejowi działań prozdrowotnych i wykorzystania także tego stransformowanego za unijne środki pięknego miejsca, gdzie ponad 1000 osób zostało zaszczepione przeciwko koronawirusowi. I korzystając z okazji zaapelować do tych, którzy mnie słuchają. Osiągnęliście tu piękny wynik w Wałbrzychu, bo to jest 50%, ale pozostało drugie 50% i do tych, którzy się jeszcze nie zaszczepili, apeluję, szczepcie się. Jesteśmy przed czwartą falą, która niewątpliwie uderzy i aby się zabezpieczyć i aby spokojnie żyć, musicie się szczepić. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Kierunek przyszłość na Dolnym Śląsku rozpoczęliśmy w Wałbrzychu, ale za 2 godziny będzie można nas spotkać we Wrocławiu, a dziś jeszcze po południu zapraszamy na 4 otwarte spotkania. Otwarte spotkania z mieszkańcami Jeleniej Góry i Cieplic, Powiatu Dzierżoniowskiego w Bielawie, powiatu kłodzkiego w Kłodzku i powiatu głogowskiego w Głogowie. Ten tydzień przeznaczyliśmy na południe Polski. Jutro będziemy na Opolszczyźnie, w środę będziemy w Małopolsce, w czwartek będziemy na Śląsku, a w piątek na Podkarpaciu. To nie są wakacje, to jest nasza podróż po Polsce. Chcemy rozmawiać z Polkami i Polakami przede wszystkim o tym, co dziś i o tym, co w przyszłości. Także serdecznie zapraszamy. Wszystkie nasze spotkania są otwarte dla mieszkańców Polski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.